O tym, jak powinno się segregować śmieci, mówi się od dawna, a ograniczenie ilości odpadów, jakie generujemy w naszych domach każdego dnia, bez wątpienia nie zostają bez wpływu na planetę. By pomóc raciborzanom, magistrat wprowadził wyszukiwarkę odpadów, która pokieruje, jak prawidłowo posegregować zebrane odpady. Do tej pory segregacja śmieci nie wydawała się zbyt skomplikowana. Odpady musiały być podzielone na cztery kategorie, takie jak metal i tworzywa sztuczne, papier, szkło i odpady biodegradowalne. Jednak niejednokrotnie wielu z nas zastanawiało się, gdzie wyrzucić zużyty sprzęt, leki czy choćby żarówki. I tu z pomocą nadchodzi Raciborski Urząd Miasta, który w ramach budowy nowego punktu selektywnej zbiórki odpadów prowadzi także kampanię edukacyjną.
Odsłonami tej kampanii był spektakl dla dzieci, na który zaprosiliśmy aż 700 uczniów naszych raciborskich szkół. Była gra miejska terenowa, która również cieszyła się olbrzymim powodzeniem. Jest również spot, który pokazuje, jak działa punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnej, kto i na jakich zasadach może oddawać tam odpady.
Ale to wciąż nie koniec, bo oprócz tego magistrat uruchomił także internetową wyszukiwarkę odpadów.
No i uruchomiliśmy nowe narzędzie, które doceni na pewno każdy ten, kto choć raz zastanawiał się nad tym, gdzie powinien dany odpad umieścić, wywieźć, w jaki sposób go zutylizować. Taka wyszukiwarka funkcjonuje na naszej stronie internetowej. Wystarczy wpisać tak naprawdę pierwsze trzy litery odpadu, tak jak potrafimy go nazwać. Wyszukiwarka nam wskaże, do jakiego pojemnika bądź do jakiego punktu należy dany odpad oddać. Także polecamy, aby korzystać z tego narzędzia i segregować odpady tak, jak należy.
A sama budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych odbywa się z dofinansowaniem w wysokości 85% kosztów.